Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj plan na odcinek jest prosty, czyli trochę pobudować. Dobra, i zacząłbym od pozbycia się tego, co nam tutaj nie pasuje. Czyli te wszystkie domki, ścieżki, latarnie. Generalnie wszystko zostanie zrównane z ziemią. No to zacznijmy od ścieżek. No dobra, cała ścieżka wokół domu zniszczona. Jeszcze mogę wam tutaj na elytrze pokazać. Poniszczone, no to teraz trzeba to jakoś naprawić, więc trzeba zakleić to blokami dirta. No i mamy tutaj cały teren już naprawiony. Wszystko wyłożone dirtem, więc już teraz możemy zacząć budować jakieś pierwsze domy. I myślę, że zacząłbym tutaj od tego najbardziej na rogu domu, więc musimy najpierw sobie go zniszczyć. No i mamy zniszczony pierwszy dom. Teraz zostało ich jeszcze tylko raz. 8 domów. To bierzmy się do roboty. Może teraz kowal. I kolejny dom zniszczony. Lecimy dalej. No to teraz zniszczymy ten dom. I kolejny dom zniszczony. To może teraz ten dom, te studnie i ten dom. I ich nie ma. To może teraz sztuczka. Tutaj postawmy 6 bloków dirta. I niszczymy te bloki. O, dobra, chyba za szybko je zniszczyłem. No dobra, teraz już chyba mogę to zniszczyć. Dokładnie. Wszystkie tutaj budynki zniszczone. Mamy litrę. Nie ma budynków. Zostało tylko najsmutniejsze, co trzeba rozwalić, czyli tą stodołę. Te krowy są tutaj tak długo. Ten świat ma ogólnie dni 196. Myślę, że one na luzie są tu od dnia 20, więc ze 170 dni. No ale trzeba rozwalić tą zagrodę. Ale jeszcze, jeszcze wrócą do niewoli. Na spokojnie. Wszystko jeszcze będzie po staremu.
No i dobra, mogą cieszyć się chwilową wolnością. A teraz, jak już zniszczyliśmy tutaj wszystko, chciałbym trochę teren naprawić, bo wygląda on dosyć, moim zdaniem, niechlujnie. Więc tutaj teraz zajmiemy się terenem. Tak to wygląda w tym momencie. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Terraforming skończony. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak, no trochę się pozmieniało. No i teraz już prawie możemy zacząć budować, bo jeszcze trzeba zebrać materiały, jakie będziemy potrzebować do wszystkich domów w tej wiosce. Zacznijmy zbieranie materiałów do budowy. Na początek trochę drewna. Na pewno będzie potrzebne sporo spruce logów, no ale z tym nie mam problemu. Potrzebujemy też oak logów, których po zniszczeniu tej wioski mam pełno, więc no to też nie jest żaden problem. Myślę, że tyle nam na luzie starczy, przynajmniej na początku. Chciałbym zdobyć trochę liści z wiśni, więc to będzie następna rzecz, której trochę pozbieramy. No i liści mamy co najmniej wystarczająco. Jeszcze tutaj chwilę poczekam na sadzonki, bo fajnie one wyglądają. A i idziemy zdobyć następny item. Dobra, to jest moment, kiedy będę potrzebował dodatkowych narzędzi, więc... O, dobra, patyki już mam. Potrzebujemy nowej motyki i nowej łopaty.
I za ostatnim mamy motyki takie, żeby je połączyć. Jeszcze bym potrzebował mendingu. No i takim oto sposobem mamy dodatkową łopatę, która nie ma silk toucha i diamentową motykę. No i jesteśmy jakieś 50 leveli chudsi. A teraz szukamy Lush Cave. W poszukiwaniu Lush Cave znalazłem coś takiego. I to miejsce jest po prostu świetne. No i na pewno będzie trzeba tu coś kiedyś wybudować. Ja sobie teraz zapiszę te koordynaty. No tutaj będzie trzeba wybudować jakąś bazę. Mamy nasz Lush Cave, więc teraz trzeba sobie go trochę wyciąć. Mogę to wziąć? Mamy Spore Blossom. Jo, dobra, wycinamy. Jeszcze tutaj zdobywając sobie mech, znalazłem diamenty, więc sobie na szybko wykopmy. A generalnie stwierdziłem, że to chyba nie jest najlepsza metoda na zdobywanie tego mchu, zwłaszcza że ten nasz Lush Cave jest tak mały. Nie mogłem znaleźć większego. Więc sobie to zrobimy trochę inaczej i pójdziemy na jakieś góry. Tam rozrośniemy sobie mech bone mealem, go sobie po prostu wykopiemy.
2,000 years later.
Tyle mechu powinno nam wystarczyć. I ostatni materiał, którego potrzebujemy, czyli bardzo dużo andezytu.
Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to ogrodzimy cały nasz teren, więc bierzmy się do roboty. Tutaj wybudujemy kolejny dom. Dom skończony. Tak to wygląda. Jeszcze może na shaderach szybko to zaprezentuję. I w ogóle jakby ktoś chciał, to może napisać w komentarzu, czy podobają wam się shadery, czy nie. Czy powinienem grać cały czas na survivalu na shaderach, czy lepiej bez. Z innej perspektywy wygląda to tak. Możecie ocenić w komentarzu. No to budujemy dalej. Mamy tutaj kolejny dom. I właśnie do mnie doszło, że jest jedna rzecz, którą bym potrzebował przy budowie tej wioski. I właśnie teraz polecę jej szukać. Mam pierwszą rzecz, którą chciałem, czyli arbuzy. Myślę, że przydadzą mi się w budowie tej wioski. A drugą nadal muszę szukać. Bambusy też mogą się przydać. Mamy to, czego szukałem. To jest chyba najmniejsze Dark Forest, jakie widziałem w życiu. Jest tu w ogóle grzyb brązowy? Bo głównie po grzyby tu przyszedłem, chociaż sadzonki drzew na pewno też sobie wezmę. No nie ma grzyba brązowego. No. Ale może mam jakiś w bazie. No dobra, ale zbierzemy sobie tutaj to, co tutaj jest. Teraz wybudujmy sobie parę farm. Kolejny dom zbudowany. Tak on wygląda. Jeszcze tutaj w międzyczasie dodałem jakiś środek. Wygląda to tak. Moim zdaniem całkiem spoko. A kolejną rzeczą, którą chciałbym zrobić, jest zrobienie tutaj takiej małej jaskini. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać.
Jaskinia zbudowana. Tak to wygląda. Teraz zająłbym się... O, może wylećmy tędy. Zająłbym się po prostu domkami na całej szerokości tej wioski. Mamy zbudowane domy. Jest ich na razie tyle, zresztą widzieliście proces ich budowy. Teraz zająłbym się tutaj ścieżkami, jakimiś drzewami i tak dalej. I następnie, jeżeli coś jeszcze bym chciał dodać, to po prostu to dobuduję. No a teraz zajmijmy się budową ścieżek. I budowa wioski została skończona. Tak to tutaj wygląda. Moim zdaniem wyszło to naprawdę dobrze, ale wy napiszcie w komentarzu, jak wam się to podoba. I jeszcze chciałbym zaprosić na Discorda, link w opisie i dzięki za oglądanie tego filmu.